Dzień dobry, szczęść Boże. Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej, tuż przed kolejnym już 14. posiedzeniem Zespołu Parlamentarnego do spraw nadużyć i naruszeń prawa w związku z COVID-19, zespołem popularnie zwanym Norymberga 2.0, kierowanym od samego początku, to jest od listopada 2021 roku, przez pana posła Grzegorza Brauna, prezesa Konfederacji Korony Polskiej. Wraz ze mną są dzisiaj również pani Dorota Rodziewicz ze Stowarzyszenia Nauczyciele dla Wolności, która zajmuje się taką komórką Stop WHO. Jest również pani Jowita Kowszyn-Szumara, redaktor naczelny portalu Rebel24.pl, która opowie o kwestiach związanych z mediami dzisiaj. Jest również Adam Kania, prezes Fundacji Polskie Veto, koordynator projektu Norymberga 2.0. Na dzisiejszym posiedzeniu naszego zespołu parlamentarnego będziemy się łączyć również zdalnie z ekspertami do spraw WHO, w zasadzie nowego traktatu WHO. Będą to prawnicy ze Szwajcarii, pan Filip Kruse, oraz również z Francji, pani Diane Prota, przepraszam. Zapraszam serdecznie. Początek również transmisji online o godzinie 12:00. A teraz głos oddaję pani Dorocie Rodziewicz. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. 19 kwietnia w Europarlamencie odbyła się konferencja, w której brali udział lekarze, naukowcy, eksperci od zdrowia publicznego i prawa międzynarodowego. Wszyscy prelegenci wygłosili alarmujące obawy dotyczące planów WHO. Dotyczyły one zamiarów WHO zmiany statusu z doradczego na zarządzający i wyrazili też obawy o to, że media nie biorą udziału w informowaniu opinii publicznej. My jako Stowarzyszenie Nauczyciele dla Wolności dołączamy się do tych obaw i stąd jest tutaj moja obecność. I mamy wiele tutaj wątpliwości, obaw i chcemy, żeby one zostały wyjaśnione. Dziękuję.
Dziękujemy. Pani Jowita Kowszyn-Szumara, bardzo proszę.
Na co dzień jestem redaktorem naczelnym oraz wydawcą niezależnego portalu Rebel24 i ten mój spontaniczny głos wykorzystam do tego, aby powiedzieć, w czym się obracam, w jakiej w ogóle przestrzeni. Jest tutaj przede mną bardzo dużo mikrofonów, aczkolwiek powiem, że media milczą, media nie mówią w Polsce prawdy, nie uświadamiają ludzi, nie nagłaśniają między innymi tematu, jakie są zapędy WHO. Jest to jeden z najważniejszych tematów dla interesu społecznego. Nie jest on nagłaśniany przez media w Polsce. A podkreślę, że nie jest to tylko niebezpieczeństwo dla Polski, ale również niebezpieczeństwo globalne.
Media milczą, dlatego że nie służą ludziom, tylko interesom globalistów. I tyle mam do powiedzenia i apeluję, wspierajcie ludzi niezależnych, którzy, tak jak my, nagłaśniają to, co jest dla społeczeństwa ważne i o to walczą. Dziękuję.
Dziękujemy. Adam Kania, bardzo proszę.
Drodzy Państwo, ostatnie pół roku w projekcie Norymberga 2.0 intensywnie zajmowaliśmy się tematyką dotyczącą WHO. Obserwowaliśmy, co ta instytucja planuje, co ta instytucja robi krok po kroku. I tak jak zostało tutaj wspomniane, rzeczywiście WHO zmierza do tego, żeby być takim nadpaństwem nad państwami narodowościowymi, żeby WHO mogło decydować o kwestiach, które są prerogatywą tylko i wyłącznie państwa prawa. WHO rości sobie prawo do tego, żeby zamiast ministra zdrowia na przykład móc nakładać właśnie jakieś kwarantanny, móc nakładać jakieś procedury pandemiczne w przyszłości. Już mamy głosy o tym, że jest przygotowywana, dokładnie to tak brzmi, jest projektowana kolejna pandemia. Oczywiście to nie ma nic wspólnego z naszym zdrowiem, bo gdyby to miało cokolwiek wspólnego ze zdrowiem, to sami każdy zdroworozsądkowy człowiek wiedziałby, że jest to pewne niebezpieczeństwo. Natomiast doświadczenia ostatniego czasu i pokłosie utworzenia naszej poselskiej komisji śledczej w ramach Norymberga 2.0 pokazuje jasno, że ostatnie 2,5-3 lata tak zwanej pandemii nie miało kompletnie nic wspólnego ze zdrowiem. Było to to był scenariusz przeprowadzony próbny na ludzkości, który miał pokazać, czy tego typu zarządzanie się sprawdzi, czy też nie. Ostatnia nasza poselska komisja śledcza odbyła się w grudniu 2022 roku. Dzisiaj po przerwie półrocznej, natomiast tak jak wspomniałem, intensywnie pracowaliśmy na dokumentach. Mamy za sobą dosyć poważną interwencję poselską z udziałem posła Grzegorza Brauna w Narodowym Instytucie Zdrowia. Mamy dosyć obszerną wymianę dokumentów i argumentów. Owoce tej pracy możecie Państwo znaleźć na stronie norymberga2.pl. A także zachęcam do tego, żeby Państwo zapoznali się z naszymi zeszytami norymberskimi. To jest owoc naszej pracy, pracy ponadrocznej, właściwie już teraz półtorarocznej, gdzie wszystkie owoce poselskich komisji śledczej są spisane tutaj w tych zeszytach norymberskich. Oczywiście po dzisiejszym posiedzeniu taki zeszyt także powstanie, który właśnie będzie omawiał problematykę organizacji, Międzynarodowej Organizacji Zdrowia, właśnie pod skrótem WHO. Zapraszam do transmisji o godzinie 12 zarówno na naszych mediach społecznościowych, facebookowych, jak i YouTube'owych. Można tam śledzić posiedzenie. No i oczywiście media mainstreamowe serdecznie zapraszamy do sali Kuronia. Jesteście Państwo tam mile widziani, jest dla Was przestrzeń. Przyglądajcie się temu, co mamy do powiedzenia, bo nie są to informacje, tak jak tutaj pani Dorota wspomniała, czy pani Jowita, Informacje, które są w mediach mainstreamowych przekazywane na co dzień. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie Adamie. Poseł Grzegorz Braun, bardzo proszę.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy rząd Rzeczpospolitej Polskiej gotów jest oddać władzę nad życiem, zdrowiem, w konsekwencji także mieniem Polaków, kolejnej organizacji międzynarodowej po Eurokołchozie, innych organizacjach i układach międzynarodowych, które wpływają na nasze życie, ciążą, tragicznie zaciążyły już nad naszym życiem, takim superpaństwem, oberpolicmajstrem, któremu rząd warszawski wyprzedaje wolność, zdrowie, życie Polaków, jest WHO, World Health Organization, Światowa Organizacja Zdrowia, organizacja, a lepiej powiedzieć zorganizowana grupa przestępcza, całkowicie prywatny gang, na czele którego stoi obecnie fasadowo pewien afrykański komunista.
Ghebreyesus.
Komunista, szanowni państwo, nie jakiś tam tęczowy, różowy, zielony, tylko hardkorowy, czerwony komunista stoi na czele tej organizacji. My jeszcze przed dzisiejszym posiedzeniem, ale na gruncie ustaleń poprzednich naszych posiedzeń, po raz kolejny wznosimy hasło: precz z WHO, precz z Polski. Nie chcemy, żeby ta organizacja miała jakikolwiek wpływ na nasze życie publiczne i na nasze życie rodzinne, indywidualne. Polska powinna natychmiast wycofać się od udziału w tej organizacji, powinna się powstrzymać, nie powinna uiszczać żadnych składek, nie powinna gościć żadnych przedstawicieli tego gangu na naszym terenie i nie powinna występować w charakterze żyranta tej organizacji przestępczej, delegując do niej swoich przedstawicieli. A jest takim delegatem od choćby minister jednej choroby i nagłej śmierci Niedzielski, który szereg razy pokazywał się pod tym szyldem w tym kontekście. O, pani Jowita dzisiaj przecież przybywa do nas z sądu apelacyjnego, w którym toczy się sprawa z powództwa ministra Niedzielskiego przeciwko obywatelom, którzy słusznie, zasadnie kierowali do niego pytania. Ale panu ministrowi nawet to nie odpowiada. Pan minister nie życzy sobie odpowiadać obywatelom polskim na jakiekolwiek pytania i ciąga ich po sądach. Zobaczymy, jak ta sprawa dobiegnie. Mam nadzieję, że nie będzie to sprawa ostatnia, ale ale że ostatecznie zobaczymy Adama Niedzielskiego i jego wspólników w tym dziele zniszczenia, przypomnę, ćwierć miliona zgonów nadmiarowych w ciągu poprzednich pandemicznych i postpandemicznych sezonów. Mam nadzieję, że zobaczymy ich wszystkich na ławach oskarżonych. Mam nadzieję, że zostaną zasądzone najwyższe możliwe wyroki, które spotkać powinny zbrodniarzy przeciw ludzkości, do których w moim najgłębszym przekonaniu ci ludzie należą. Niedzielski, Szumowski, et consortes, et tutti quanti. Zapraszam na posiedzenie zespołu parlamentarnego. Zaczniemy je już za 20 minut. Zapraszam czy to na żywo w sali imienia Jacka Kuronia, świeć panie, czy to online w sieci internetowej. Do zobaczenia. Dziś temat główny WHO. Stop WHO, precz z WHO, traktat pandemiczny WHO. Nie chcemy, żeby ta superwładza, żeby ten super rząd, międzynarodówka dewiantów, komunistów, żeby miała jakikolwiek wpływ na życie Polaków. Kłaniamy się. Pytań tradycyjnie nie widzę, nie słyszę. Do zobaczenia.